Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Mieścia Bożego pragnę oferować Szancie Najpokorniej, pani Jezus Chryste, Matko Boża oraz Wysy Święci o pomoc w rozwiązaniu konfliktów i sporów w naszej rodzinie, w prac, w parafii. Za każdą pomoc z całego serca Dziękuję. Amen. O krwi i woto, która wetresłaś wówczas, staj słodszego, serce jezusowego, jako strój miesięcy dla nas. Ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przejdź królestwo twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulec pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc z synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bodzkim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na niepiosa siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Toga Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała sławce w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajeko, polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajeko, polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajeko, polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajeko, polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajeko, polestej męki, mimiło się ci nas. I świata całego. Klajko polstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimił sieci dla nas i świata całego. Klajko polystej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polystej męki, miło się ci nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki mią się dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się dla nas i świata całego klejko polestej męki mimią się dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko poreststej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego klejko polestej męki, mimi się dla nas, i świata całe ko, klejko męki, mimi ościedzi dla nas, by świata całe ko, klejko męki, mimi ościedzi dla nas, by świata całe ko, klejko polestej męki, mimi nas, świata całe ko, klejko polestej męki, mimi nas, i świata całe Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się citle nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się citle nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mią się nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimo się nas i świata całego klajeko polestej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki. Miej Cię dla nas i świata całego. Klejko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Klejko polestej męki mimi się nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimił się citle nas i świata całego. Klajko polstej męki, mimił się citle nas i świata całego. Klajko polstej męki, mimił się citle nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się citle nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Święty Bosze, Święty mocny, Święty niemortalny, zmielił się nad nami i nad całym światem. Święty Bosze, Święty mocny, Święty niemortalny, zmielił się nad nami i nad całym światem. Święty Bosze, Święty mocny, Święty niemortalny, zmielił się nad nami i nad całym światem. Jest ufam tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciepło przyczyną prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i matko, piękną do Ciebie, przychodzą, przed topą jako krzesznik płaczący stoją. O matko słowa, żaż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną Mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam mnie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce Boże, daj łaską sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący, wieczne Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się chrami ludzkimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w Świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu światłość, Was kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu czystości. Was kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu mocy. Zbieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu Boży. Spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin świętej miłości rozpalaj serca, we w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostry ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty Św. Z Panem pokiem Akaja.